Siemanko, ja jestem VanderPlacek, to jest kolejny odcinek z Duel of Champions. I w tym odcinku dla urozmaicenia serii zagramy sobie talią twierdzy, która nie wiem, czy jest aż taka dobra. Złożyłem ją teoretycznie niedawno i jeszcze nie wygrałem nią tak dużo bit, bo tylko 30. Przyszły właściwie odblokowałem achievementa, <laughs> który brzmiał wygrać 30 walk twierdzą. No ale cóż, zobaczymy, jak się sprawdzi to w tej rundzie. I tak, my zaczynamy jako drudzy. Jak zobaczyć, że zaczynamy jako drudzy, jak tu mam 1, a ten ma 0, to znaczy, że ten teraz zostanie 1 tutaj i on będzie 3, a my zostanie potem 2. Czyli w drugiej rundzie będziemy, w pierwszej rundzie będziemy mogli wstać albo to, albo to. Czyli zostawmy sobie taki drop na początek. I gramy też przeciwko twierdzy. Kat poszukiwacz wolności. No okej. Standardowy bohater twierdzy. On ma odwet, on ma odwet. Bym użył sobie tego, ale wtedy bym nie wystawił żadnej jednostki, co by było raczej kiepskim pomysłem. No właśnie. No okej, zobaczymy, co zrobi nasz przeciwnik. I już od tego odcinka nie będę tak lamił jak... O fuck. O fuck. <laughs> Nie będę już tak lamił, jak to robiłem w poprzednim odcinku, gdyż po prostu chciałem wam trochę uświadomić, czym jest ta gra i czy by się na przykład wam spodobała. Okej, tu sobie wystawimy tego. Sobie tego zabiję. I jeszcze sobie zwiększymy to. Okej. Tam w ogóle karta plądrowanie niby ma taką dobrą... No fuck, naprawdę? Jesus, już chciałem facepalma zrobić. <laughs> Ale na spelach jedzie. Znaczy tfu, na łutach szczęścia, przepraszam. No to cóż. Jeszcze zdobierzmy sobie kartę. Zapomniałem, o czym mówiłem, kurde, nie straciłem temat przez to jego akcję, co on odwalił. No właśnie, karta plądrowanie... Znaczy mi się teoretycznie tak nie sprawdza. Naprawdę? <sighs> Się zabiję. Jesus. Mam 5. Co mogę zrobić? Mogę wstać albo tego, albo tego. Ten nie ma odwet. No to cóż. Zostawmy sobie skażonego orka. No i teraz nasze przewaga na stole <laughs> się zmniejszyło. I to o wiele, gdyż jest 3 do 1 w jednostkach.
No ciekawe, czy nasz przeciwnik tego nie zmarnuje. Czy zmarnuje? No zobaczymy. O, no proszę, dodał nam bardzo przydatny spell. No, bardzo dziękuję przeciwnikowi. Naprawdę. Wstawmy też sobie właśnie taką napastliwą furię, która ma wiesz, jak ja szczerze, to statystyki nie są dobre, ale na szczęście ta karta ma swobodę atak, czyli może atakować wszędzie, nie tylko naprzeciwko, a wszędzie. No i co zrobić jeszcze? Dobierzmy sobie kolejną kartę. No proszę, i też mam 3 dopałki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli będzie to jakiś bloker, to ja 3 dopałki mogę sobie wrzucić i gitara. 2, 4, 6, plus 10 i mogę mu zadać 10 obrażeń. Jeżeli tutaj będzie wolne, ja 3 dopałki i KO. Brawo. Spoko. Co teraz zrobimy? Mam trochę taki dylemat, ale chyba właśnie trzeba użyć dopałki. Tak mi się wydaje. Robiąc... No, zrzućmy sobie to. Dopalmy. Zabijmy. 3, 2, 4. Brać 4, 3. Fuck. 4, 1. Ok. Zrobimy sobie teraz taki myk. No i teraz zwiększyła się nasza przewaga. Ciekawe, co on teraz na to powie. No i tak. Ogółem mi się wydaje, że w tej talii jest dużo stworzeń... No proszę. Stworzeń... Nie latających, nie atakujących, tylko strzelających. No ale... Teraz się zdziwiłem, gdyż masz 4, aż zapomniałem cały pierwszy szereg, więc... No proszę, chyba jednak się myliłem. Odrzućmy sobie jeszcze raz to. Dopakujmy sobie orka. I zabijmy sobie cyklopa. Nie wiem, czy zabić tego, czy tutaj. Zabijmy sobie tego. Znaczy nie zabić, tylko zranić. No i cóż, wystawmy. O, teraz złoży się nam o wiele lepiej. Zrobimy sobie tak i tak. No proszę bardzo. Jeszcze możemy tym zablokować. No i chyba tak zrobimy. Okej, ta karta nie jest jakaś taka genialna, bo ma aż 003, ale właśnie ona jest specjalna, gdyż daje licznik szału dla postaci właśnie z tym szałem. Naprawdę! O kurde, nie mam tej karty, no jest dobra. No ładnie to załatwił. Czekaj, co chciałem wam powiedzieć. Ja akurat tutaj nie mam żadnych kart z szałem, ale jakbym miał, to by było <laughs> o wiele łatwiej. Co by tu zrobić? Jesus. Tego sobie możemy poświęcić.
Kurde, mam dylemat. Na pewno sobie dobierzemy kartę. A nie, może. O, wiecie co, to nie było takie złe. Ale dobierzmy też sobie jeszcze jedną kartę. Okej, doszedł tam jakiś dropik. Teraz będę się starał dogonić naszego przeciwnika. Zobaczymy, jak tam wyjdzie. O, proszę, jak pięknie. I mogę. No już nic nie mogę. LOL! Okej. Nie jest tak źle, powiem wam. Nie jest tak źle. Mogło być o wiele gorzej. Jak na razie nasza przewaga na stole jest większa. Zobaczymy, <laughs> co teraz wykombinuje przeciwnik. Ja w jego miejscu bym się chyba poddał, gdyż. O fuck. On ma przewagę w kartach. Czyli jednak nie wszystko u niego stracone. No. Proszę, proszę bardzo. Puh, co tu zrobić? W końcu jakaś jednostka strzałem, nice. On nie ma, nie ma. Na pewno sobie dobierzemy kartę. No i wyszło nam piątkę, bośmy mieli tylko jedno więcej. No ale nie mamy. Wstawmy go sobie tutaj, zaatakujmy to. Tutaj, tutaj. Czego on coś pisał, czym się wydaje? Fast 5. <laughs> Okej, gość ma tylko <laughs> 5 minut baterii w laptopie. Dobierzmy sobie po karcie. O, jak pięknie. Dobierzmy sobie jeszcze po karcie. No i nie jest tak źle. Mamy teraz. <laughs> Przeciwnik musi działać pod presją czasu, gdyż nie ma. <laughs> Gdyż ma 5 minut w laptopie. Ale zobaczymy, co on wykombinuje. Ma dużo kart w ręku. Jakby. O, proszę państwa. Udało mu się zasłonić. Udało, udało. No proszę. Czekaj, zaraz, 1, 4, 2, 7, 6. Nie wiem, czy dobrać kartę, czy zwiększyć, żeby wystawić tego centaura. Wtedy by zostawił dwie karty. Nie, chyba wiecie co, jednak zwiększę sobie moc. Dodam tego, tego, aha. O, wystarczyło. Myślałem, że. A, sorry. <laughs> Myślałem, czy dobrać kartę, wtedy bym miał jeden mniej. No proszę, idealnie. Proszę bardzo, proszę bardzo. Żyj gruz, cyganie. Buja! Cały stół nasz zapełniony, w przeciwieństwie do jego. Tak się gra w Duel of Champions, moi kochani. Tak się gra. No, dawaj. Kat, kochanie. Zabiję cię! I kill you! I kill you, baby! <laughs> Jezusie. O, fuck. <laughs> Dopiero zauważyłem, że on ma ten. Że on ma szybki, że on ma szarżę, czyli atakuje nie tylko tu, ale też tutaj. A jeżeli on mnie zaatakuje, to ten mu da 3, ten da mu 2 i ten dednie. <laughs> Dobra, myśl gościu, naprawdę, myśl gościu.
Kat. Poddał się. To co? Oj. GG. Chyba że mu ta bateria padła. Bateria mu padła. <laughs> Jezusie. Okej. Nie wiem, czy zagrać sobie jeszcze jedną grę, czy pokazać wam skład tej talii, ale chyba zagram sobie ją jeszcze raz. A co szkodzi? Oby tylko nie była jakaś taka długa, gdyż nie chcemy, żeby ten odcinek był mega długi, prawda? No dawaj, dawaj, dawaj. My jesteśmy pierwsi, czyli chcemy jakiś drop za jeden. No właśnie taki. Dokładnie. I znowu zgramy... Tfu. Znowu gramy z cat. No sweet. Zyk, zyk. <laughs> Brawo. Zyk, sok, zyk. <laughs> No i zobacz, możemy go wykończyć dwa sposoby. Albo użyć spelu i go killnąć, albo użyć do pakowania i go killnąć. To ja go killnę. <laughs> Oczywiście z tego ogółem bym użył kuli ognia, ale wiecie, wydarzenie. No tak, i wstawię sobie jeszcze tego. Nice. Dawaj, kat. Kotku! <laughs> Nie wyspałem się dzisiaj. A wy? Dobra, dawaj, ziomek. Dawaj, dawaj. Za 3, tak. Jeszcze to. O, albo nie, mam jeszcze jedno z... Nie, nie mam. Trudno. Czegoś nie robi <laughs> swoich kart. No i dobiorę, co mi tam. No dawaj, baby. Jak na razie jeszcze punkty życia są równe. Tylko że moja przewaga jest w liczebności istot na stole. No i użył ognisko. To jest naprawdę bardzo przydatna karta. Obozowisko, nie ogniska. Dobierz kartę i zyskujesz 4, czyli dobierasz kartę i zyskujesz jeden więcej surowca. Naprawdę. O. I mam 4. O kurde, to było dobre. No. Albo ten, albo ten. Chyba, wiecie co? Wystawię tego, gdyż ten ma szał. I mu się po prostu automatycznie doda. Jeszcze sobie dobiorę... Trudno to. Mogą kartę, ale... No cóż. No i już zblokujemy sobie tego. No i właśnie dał mi się jedno życie, jeden tfu, jeden ataku, jeden odwetu za właśnie umiejętność tego naszego kochanego barda. Jakiś słodziek. No i więc widzicie, karty z szałem i z bardem naprawdę się bardzo ładnie komponują. No fuck, naprawdę, o kurde, no super. Kogoś wystawiłem tutaj zaraz.
Okej, teraz sobie zwiększymy jeszcze raz, użyjemy sobie tej karty, dobierzemy. No, wilk przyszedł. Trzeba się jakaś tego zabić. I nie głupim sposobem będzie wystawienie tutaj tego. Oraz centaura. No i proszę państwa, 3 damage'u sobie wpakujemy w tą kat. Bez skojarzeń, proszę. No i jak ładnie. O, jak ładnie. W talii mam chyba dwóch czy trzech takich bardów, jeszcze nie wiem dokładnie. Jeżeli ta runda będzie dość, dość szybka, to wam jeszcze pokażę skład tej talii. Jeżeli nie, to albo z góry, albo w ogóle. No i zobaczymy, czy teraz zrobi nasz przeciwnik. No, zabił tego, dodając nam <laughs> po jeszcze jednym punkcie. No proszę. I wystawił tego. No to teraz <laughs> teoretycznie wszystkie jego jednostki dedły. No, już takiej ofensywy. No i proszę bardzo. Trudno. No i co my zrobimy w takiej sytuacji? A. What? Odporność na magię. Magiczną. O, fuck. <laughs> Tego nie przewidziałem. <laughs> Gdzie ma... O fuck, ej, o kurde! Cię w dupie mam. 4, tak? No to my go załatwimy sobie w taki sposób, nie tracąc tego naszego szamana. Właśnie ten straszliwy wilk bardzo dobrze się komponuje z tym szamanem, gdyż on specjalnie data zadaje 2 damage'u. No i ten dostaje dopałkę. Dobierzmy sobie, zwiększymy sobie siłkę. No i nie jest najgorzej, powiem wam. Nie jest najgorzej. On ma więcej kart w ręce, a ma więcej istot na stole. Obyśmy tego tylko nie stracili. O, dodał piątą siłę. No proszę. O, pożeracz snów. Szał jeden będzie miał 4, możemy zrobić albo tego, albo tego. Fuck. Więc stracę albo tego, albo tego, chyba że teraz dojdzie mi jakaś taka magiczna karta, która mnie uratuje. Chociaż wątpię. Jakby na przykład teraz weszedł albo ta dopałka, albo ognisty pocisk chyba w niebo wzięty, naprawdę. <laughs> Mówię, że w to nie wierzę, tak naprawdę mam nadzieję, że dojdzie. O Jezu, oby się me przeczucia sprawdziły. Błagam, dopałkę, dopałkę albo ognisty pocisk. Błagam, to albo to. Błagam, nie chcę stracić. O, fuck. O, fuck. O, fuck. <sighs> Trudno. O, fuck! Naprawdę. No, wpakuję trochę damage'u. I teraz on może mi tego zabić odwetem. To nie było najlepsze zagranie z mojej strony.
Oj, nie było. Trudno, zaryzykowałem trochę z tym tygodniem najemników, no ale cóż. Mogłem jeszcze wcześniej zaryzykować, kiedy był ten cyklop w starcie karty. To jest bardzo dobra karta, gdyż za 7 surowców możemy otrzymać 4, 2, 7 z podwójnym atakiem, czyli 8, 2, 7, co jest naprawdę wyśmienite. Kamienna skóra, czyli... No fuck. Fuck. To chyba już będziemy uciekać, ale to jest na stałe. Fuck, to jest na stałe! No proszę państwa. Tak zwane dupcie. Kurde, ale mi FPS-y spadły. Co się dzieje? FPS-y, wracajcie! O, wróciły. <laughs> Dobierz mnie jeszcze raz. No i okej. Pyk, pyk, pyk. I zostało mu jedno życie. Ciekawe, jak to wykorzysta. Jak to wykorzysta? Ciekawe, co teraz zrobi nasz kochany wróg. No czekam, czekam, kochanie, czekam. Kacy, zrób mi coś, rozerwij mnie. Bez podtekstów, proszę. Przełożył, to już tylko totalna defensywa jest, chociaż wątpię, żeby udało mi się zablokować te moje wszystkie słodziaki. <laughs> No proszę. O, róbcie. Zróbcie mu kuku, moje kochane. O, fuck. Kurde. Padł. Nie żyje on już. Nie żyje. On nie żyje. Dla sprostowania. No proszę, próbuj. No i cóż, GG. Moi kochani, to jest GG. Jeszcze sobie dopakujemy, wystawimy sobie tego, wystawimy sobie tego. To już chyba mu nic nie zrobi. Jeszcze sobie tego killnę. Arrivederci, baby! Okej. O, kotek do mnie jeszcze przyszedł. Koksik, ci, ci. Chodź, chodź do mnie. O, cześć, słodziatku, słodziaczku, mały kiciuś. Powiedz coś do mikrofonu. No. Będziesz w internecie.
Ci, ci. Powiedz coś. No zawsze miałem, czy teraz jesteś taki małomówny, co? Słodziaku. O, nie bucuj mnie, o Jezu, słodziak. Może słyszeć, jak mruczy. Pewnie nie. Dobra, no to... O, a buca mnie. Z tym oto kotem na ręku, <laughs> na nogach, na kolanach. Kończymy ten odcinek Duel of Champions. Mam nadzieję, że materiał się wam spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam do komentowania, subskrybowania, lajkowania. On niedługo level. Yeah. Tu był VanderPlacek i do kolejnego odcinka. Siemanko, cześć!